Duży w maluchu Ekstra. Zaprasza Filip Nowobilski.
Już bardzo długo nie przygotowywałem materiału, w którym mam okazję przedstawić Wam, jak wyglądają kulisy produkcji filmów na mój kanał. I myślę, że to jest dzisiaj dobry moment, żeby troszeczkę na ten temat więcej opowiedzieć, bo powód jest szczególny. Wiem, że wielu z Was wysyłało mi na przestrzeni lat zdjęcia malucha, który podróżował na lawecie między miastami. Z tego też tytułu, że często jednego dnia realizuję odcinki w trzech różnych lokacjach oddalonych od siebie kilkaset kilometrów i jechanie na kołach nie zawsze jest czymś, co byłoby pożądane z punktu widzenia widzów, no bo to też wpływa w ogóle na harmonogram dnia, nieco więcej na to czasu schodzi, człowiek jest zmęczony, moi goście też narzekają, więc dbam o to, żeby faktycznie ten samochód pełnił rolę głównie mobilnego studia. Ale wracając do meritum, w dzisiejszym filmie pokażę Wam coś, o czym jeszcze dotychczas szerzej nie mówiłem. Okej, w filmie z Stefanem Batorem wspominałem, że planuję zakup jakiegoś SUV-a, który umożliwi mi przetransportowywanie malucha na przyczepie między miastami. Zaraz o tym szerzej porozmawiamy, między czym a czym się zastanawiałem, no ale teraz już trzeba uchylić rąbka tajemnicy i zaprosić tutaj człowieka, który w tym procesie zakupowym mi towarzyszył, Konrad
Cześć Filip, bardzo mi miło.
z firmy Virage, albo inaczej,
Tak jest. V1 Rage to już jak kto woli, dowolnie można to.
niektórzy też mówią V1 Rage.
Tak, ale tego raczej unikamy.
Konradzie, no w ostatnich tygodniach dosyć intensywnie testowałem kilka samochodów, które macie w swojej flocie.
Tak jest.
I postanowiłem jednak, że będzie to Mercedes GLE, też w białym kolorze, z tego tytułu, że maluch jest biały, a nie wiem, jak długo będzie mi towarzyszyła ta złota folia, dlatego wydaje mi się, że tak kolorystycznie później ewentualnie będzie się to lepiej zgrywało. Ale z tych wszystkich samochodów, które testowałem, które z nich było jakkolwiek konkurencyjne dla tego pojazdu?
Generalnie rzecz biorąc, przetestowałeś nasze SUV-y, mówiąc tutaj o Mercedesie GLC, później GLE troszeczkę większy i GLS jako topowa S-klasa, tyle że w SUV-ie. Jak się okazuje, twoje doświadczenia z użytkowanych aut, brakowało miejsca w GLC, tak ja to zrozumiałem z naszej rozmowy. GLS troszeczkę za duży, no więc proszę bardzo, jest rozwiązanie.
Ty się upierałeś, że felga w tym pojeździe musi być duża, że jakoś sobie poradzę z tym, że z niskim bieżnikiem, bo miałem obawy, że jednak ten krawężnik, że gdzieś się może zarysować.
Niskim bieżnikiem.
No w poprzednim Mercedesie coś takiego miałem. No.
Powiem tak, patrząc na twój profil i styl, który jest w pewien sposób przemyślany, wysublimowany, uważam, że to jak dobre buty, tutaj felga też powinna, a w zasadzie gra dużą rolę, więc no, patrząc na twój profil i na samochód, uważam, że to jest perfect match, jak to mówią.
Ale w porządku, żeby to nie było takie skupiony tylko na tej części wizualnej. No to jaki tutaj mamy silnik i dlaczego ten konkretny twoim zdaniem sprawdzi się najlepiej?
Silnik mamy dwulitrowy, bo uważam, że to jest jednostka, która zachowuje dobre spalanie do miasta i nie będzie po prostu dużo palić, a jednak no, na to też patrzymy. Użytkowanie, koszty. Jest to część, na którą każdy pyta, o, może tak. A jednocześnie wybrałeś auto w stylizacji AMG, czyli wyglądające, no nazwałbym je dynamicznie, no bo ono zachowuje tą dynamikę. Spec jest po dach, tak bym je nazwał, zarówno z panoramą, z pełną elektryką, wszystkiego co się da, topowymi światłami, w środku listwy. To też nie są przypadkowe listwy, które wybrałeś, tylko no, te flying lights wyglądają świetnie. No i co? Mamy hak, no bo musiał być, to było dla Ciebie
I to jest też bardzo ważne, że jest on taki wręcz automatyczny, elektryczny.
chowany.
Od ręki jestem w stanie go złożyć, rozłożyć, podpiąć przyczepę w bardzo szybki sposób i nie zaburza on takiej stylistyki, że nie jest na stałe wmontowany, tylko mogę go w dowolnym momencie jednym przyciskiem z powrotem zawinąć.
Tak.
Więc to jest rozwiązanie jak najbardziej mi znane, ale pierwszy raz mam okazję się z nim spotkać.
W samochodach premium jest to już normalne, ale rozumiem, że nie ma tego wszędzie, więc wciąż fajnie to wygląda, że za jednym kliknięciem pojawia się hak, a później chowa. Auto w Nighcie jeszcze chciałem powiedzieć, że z białym kolorem świetnie kontrastuje czerń, która się tu pojawiła, więc co mogło być chromowane już nie jest. Ok, zostały klamki, wiem, na pewno to zauważą nasi widzowie, ale to znowu opcja, bo chromowane klamki są wtedy, kiedy jest dostęp komfortowy, czyli bezkluczykowy.
Tak jest. Przerywamy dosłownie na kilka chwil dzisiejszy odcinek, aby powiedzieć o czymś niezwykle istotnym z punktu widzenia wszystkich tych, którzy właśnie polują na swój wymarzony samochód. Otóż platforma Carvertical przygotowała specjalną zniżkę dla widzów kanału, w ramach której używając kodu DUZY otrzymacie rabat na zakup raportu, w którym zawarte są często informacje na temat rzeczywistego przebiegu pojazdu, jego uszkodzeń, usterek, które wystąpiły, stanu faktycznego. Niektóre raporty zawierają także zdjęcia, co w tej chwili pewnie widzicie na ekranie. No i wydaje mi się, że to jest absolutny must have dla wszystkich tych, którzy chcą być pewni, że zrobili wszystko, aby nie wpakować się na minę. Więcej informacji w opisie filmu, a tymczasem my wracamy do garażu. Zaraz sobie porozmawiamy też o tym, jak wasz biznes działa. Masz bardzo fajną historię i spektakularne pojazdy zlokalizowane w waszym garażu. Ja też śledząc od dawna wasze media społecznościowe zastanawiałem się, jaki jest w ogóle model biznesowy i o tym też sobie stricte porozmawiamy zaraz we wnętrzu GLE i to będzie odcinek, który nagramy w szczególnych warunkach. Nikt nam nie będzie mógł zarzucić, że nagrywamy go z pominięciem Złotego Malucha, bo on będzie nam cały czas towarzyszył na przyczepie podpiętej pod samochód. I jedną rzecz, którą już teraz zauważam, to że będę musiał troszeczkę zainwestować pieniędzy albo w nową przyczepę, albo w stuningowanie tej, Bo ona w tej chwili znacząco stylistycznie odstaje. Więc tutaj pytanie do widzów, czy wy macie jakiś pomysł, jak w takim zestawie mogłaby wyglądać przyczepa? Albo możemy ją pomalować na złoto, albo na czarno, albo w ogóle zamówić nową konfigurację, która sprawi, że ten samochód i całe to przedsięwzięcie będzie jeszcze bardziej rzucało się w oczy. Ja na co dzień nie lubię się rzucać w oczy, też nie pokazuję specjalnie swojego życia prywatnego, nie opowiadam szeroko o tym, co robię, gdzieś nawet nie odczuwam takiej potrzeby. Natomiast ten samochód w tej konfiguracji z tym maluchem na przyczepie wykorzystuję do celów też reklamowych, bo siłą rzeczy, jeśli my jedziemy gdzieś autostradą, ktoś nagrywa, robi zdjęcie, patrzy, jest oznaczenie, no i potem zostaje moim widzem, albo przynajmniej choć raz wejdzie do tego mojego sklepiku.
Oczywiście. Przede wszystkim, jeśli nie lubisz być w centrum uwagi, to myślę, że właśnie <laughs> będziesz w 100%. Tak jak wspomniałeś, wszyscy nagrywają.
Często macie te odbiory w ciągu dnia?
No, generalnie rzecz biorąc, obracamy samochodami w skali roku, to jest około 150-160 aut. No to łatwo przeliczyć na dni, że trochę tych odbiorów jest i kokarda często na nich się pojawia.
Dobra, lecimy, zostańcie z nami, będziemy rozmawiali troszeczkę o biznesie mojego gościa. Nim udamy się w podróż z Konradem, to postanowiłem jeszcze odwiedzić pewnego starego znajomego, któremu dużo zawdzięczam, do którego mam tak duży sentyment, że ciężko mi jest go wykreślić ze swojego życia. Mowa o aucie, które swego czasu na moim kanale już się pojawiało, zresztą kilkukrotnie nawet. Jest to auto, które darzę szczególnym sentymentem, bo to jakiś w sumie pierwszy, ciekawszy mój <laughs> samochód, kupiony gdzieś chyba z 6 lat temu. Mowa o tym czerwonym CLA, które niezmiennie ma niski przebieg, bardzo mało jeździ, ale jest coś takiego pewnie w części z Was też, że pewnych rzeczy ze swojego życia naprawdę ciężko jest się nam pozbyć. Więc odpowiadam od razu na pytania, że póki co ten samochód na sprzedaż nie jest. Co przyniesie przyszłość, to zobaczymy, ale na pewno szybko się to nie stanie, bo jeszcze od czasu do czasu gdzieś lubię się nim przejechać. Kiedyś jak kupowałem Mercedesa CLA lata temu, to wziąłem samochód, który po kilku dniach już zobaczyłem, że może jest jednak nieco za mały. Gdybym miał konieczność wożenia kogoś z tyłu, to byłby on zdecydowanie za mały, ale ratowałem się tym, że mogłem sobie siedzenie odsunąć i wszystko było w porządku. Natomiast to, że mogłem u Was przed podjęciem jakiejś decyzji sprawdzić kilka samochodów, jeździć nimi tyle, ile potrzebuję tak naprawdę i podjąć później decyzję, no to to był duży komfort, który pozwolił cały ten proces zoptymalizować. Ale chciałem się zapytać, czy to jest jakieś szczególne podejście do mnie, czy to jest jakaś standardowa rzecz, którą macie w swoim biznesie?
Generalnie rzecz biorąc, jak to mówią, potrzeba matką wynalazku. Ja, mając doświadczenia z salonu, doskonale pamiętam, że owszem, były użyczenia, nawet weekendowe, dla takich klientów, powiedzmy sobie, ważnych, gdzie naprawdę trzeba było w jakiś sposób to wyważyć, czy ten klient rzeczywiście chce kupić, czy raczej chce pojeździć, a może ma wesele i przez ten weekend przy okazji je zaliczy, bierze ten samochód, no to maksymalnie było to 2 dni, czyli od piątku do poniedziałku rano. I rzeczywiście rozumiem Ciebie, że testując takie auto przez limit kilometrów, który jeszcze się tam pojawiał, najczęściej na poziomie 100 albo 150, no nie wszystko mogłeś sobie sprawdzić. Więc my uznaliśmy, że okej, stwórzmy model biznesu, gdzie klient przyjdzie i przetestuje ten samochód i podejmie decyzję, że chce go mieć, chce go kupić po kilkumiesięcznym, czy nawet miesięcznym, to już zależy od niego, czasie użytkowania. No i stąd ten model. Oczywiście, że on ma limit kilometrów, ale ma go 3000 przez pryzmat miesiąca. To już jest naprawdę sporo. Jesteś w stanie po miesiącu i 3000 kilometrów powiedzieć tak, pasuje mi, chcę go mieć.
Czyli teoretycznie można byłoby zrobić tak, że dajmy na to, chcę kupić samochód w 2026, jest jakaś rata leasingowa, jakiś budżet mam przewidziany na ten pojazd, więc patrzę sobie też, co wy macie w swojej ofercie. Każdego miesiąca spośród tych pozostałych 6, od teraz licząc na przykład, testuję inny samochód i później na koniec roku podejmuję decyzję, który mi najbardziej pasuje i też z wami negocjuję cenę i wybieram ten, który jest dla mnie najwłaściwszy, albo w dalszym ciągu zamiast płacić firmie leasingowej, cały czas wypożyczam od was kolejne auto na ten okres miesiąca, na przykład jadę na wakacje, większe auto potrzebuję, na co dzień mniejsze.
Dokładnie i tutaj musisz mieć na uwadze to, że wynajem od nas zabezpiecza cię też finansowo poniekąd, no bo znasz ratę miesięczną, jaką będziesz za niego płacił, znasz limit kilometrów, który owszem się tutaj pojawia, ale nie masz też kosztów ani serwisowania tego auta, ani ubezpieczenia, to wszystko już jest zawarte, nic cię tutaj nie zaskoczy, auto jest na gwarancji, jeśli coś się wydarzy, to ci je po prostu podmienimy. To jest duża zaleta na tle leasingu i niewiadomych.
Mhm. Natomiast też chciałbym porozmawiać chwileczkę o twojej historii, bo moi widzowie bardzo często chcą poznawać te historie od podszewki i dowiadywać się, w jakich okolicznościach dany biznes się rodził. Wiem, że ty z chłopakami znasz się od jakiegoś czasu. Wszyscy macie ten wspólny mianownik w postaci motoryzacji, ale chociażby Romek jeszcze parę lat temu pewnie nie przypuszczałby, że będzie się zajmował tym biznesem. Wtedy, gdy gościłem go w swoim programie pierwszy raz, miał prestiżowe studio autodetailingu, oklejał spektakularne pojazdy, które do niego przyjeżdżały z całej Polski, nie tylko. Natomiast teraz głównie jest zaangażowany w ten projekt. Zresztą zapraszam serdecznie do obejrzenia odcinka z Romkiem po dzisiejszym materiale, bo też progres dosyć duży zrobił.
Tak, no rzeczywiście łączymy tutaj pasjonatów motoryzacji, tak trzeba to powiedzieć. Wiem, że dzisiaj to jest popularne zdanie, ale naprawdę u nas tak to wygląda. Czyli jest Mateusz, Marcin, Romek i ja, jest nas czwórka. Mateusz z Marcinem generalnie zajmują się ubezpieczeniami i to nie tylko motoryzacyjnymi, szeroko pojętymi. Romek, tak jak wspomniałeś, detailing różnych ciekawych samochodów. No i ja dołączyłem do tej spółki kilka lat temu, kończąc pracę w salonie marki Premium, marki BMW, bo myślę, że możemy o tym śmiało powiedzieć, gdzie zaczynałem od miotły, bo tak trzeba to powiedzieć wprost, że przestawiałem samochody i z zupełnego przypadku się tam pojawiłem, po prostu odwiedzając znajomych na kawie, bo mieliśmy w domu samochody marki BMW. No i jakby widując się na serwisie, mówiliśmy sobie cześć, więc miałem jakby do kogo wrócić przy okazji swojego wolnego czasu wtedy. No i V1 Rage był moim klientem. Jak już doszedłem do pozycji, gdzie sprzedawałem te samochody, no to chłopaki zamawiały po prostu auta przeze mnie. Finalnie zakończyłem współpracę, to było 5 lat temu, w 2020 roku i nawiązaliśmy współpracę na tyle mocną, że zostałem prezesem zarządu i dziś V1 no jest już taką firmą, powiedzmy, widoczną mocno na krakowskim rynku, a motoryzacyjnie spełnia naprawdę motoryzacyjne marzenia, duże projekty, drogie samochody.
No i tutaj wejdę Ci w słowo, bo też słyszałem historie takie, że Wy podejmujecie się każdego wyzwania. Jeśli ktoś ma taką fantazję, aby mieć konkretną specyfikację jakiegoś egzotycznego samochodu, to jeśli nawet trzeba pojechać na drugi koniec Europy, to Wy takie auto w trybie ekspresowym dostarczacie. No nie wszyscy chcą się bawić w to, żeby na własnych zasadach i warunkach, własnych zasobach kupować ten samochód i pośredniczyć w tym wszystkim. Macie taką ekskluzywną usługę, w ramach której możecie sobie pozwolić na to, żeby komuś pomóc. I jeśli ja bym sobie dzisiaj na przykład wymarzył, dajmy na to, Porsche 911 w niecodziennym żółtym kolorze, z brązową skórą, to z dowolnej części świata jesteście w stanie mi takie auto sprowadzić?
To jest ta nasza ulubiona działka. Mówisz o tym torcie, który jest najpiękniejszy, bo właśnie takich klientów no poniekąd szukamy. No to jest największa dawka dopaminy, emocji, kiedy przychodzą, mają w głowie no, marzenia, tak trzeba je określić. Stricte je określiłeś. Żółty, brązowy środek. Jestem przekonany, że takie auto jest dostępne na rynku. Pewnie nie polskim i tu przychodzimy my, bo za granicą na pewno by się takie znalazło.
Pomagamy kompleksowo, tak? Czyli nie musisz znać języka, a nawet jeśli znasz, to możesz po prostu nie mieć ochoty na negocjacje i rozmowy. Nie interesuje cię tłumaczenie dokumentów, wożenie tego lawetami. Chcesz mieć gotowy produkt, który kupisz albo po prostu za gotówkę, albo sobie go wyleasingujesz, bo kupisz go od nas, a my wystawimy fakturę do podmiotu finansującego. I takie rzeczy zrobiliśmy tutaj, warto o nich wspomnieć. Myślę, że możesz rzucić też przebitki nawet dla widzów, choćby McLarena krakowskiego, który śmiga w pięknym pomarańczowym kolorze, czy 911 Ferrari. No tych aut jest sporo, wybierzmy choćby trzy, które gdzieś się u ciebie pojawią. Piękny projekt.
W porządku, natomiast też jestem ciekaw, jak duży jest ten dzisiaj wasz biznes, no bo ty, będąc pracownikiem, ale jednak takim, który no nie ma siły jakiejś władczej, musi dopasowywać się do struktur organizacyjnych, wykonywać swoje obowiązki, oczywiście zajmować się tą sprzedażą samochodów, ale w granicach pewnych reguł ustalonych. No, wchodzisz nagle na rynek, gdzie odpowiadasz za zakupy ekskluzywnych samochodów przekraczających często swoją wartością 1 000 000 złotych. Jaki proces mentalny w twojej głowie musiał nastąpić, że byłeś w stanie się tak znacząco zmienić pod kątem biznesowym? Czy z czasem wraz z rozwojem biznesu do tego dojrzałeś, czy po prostu ta praca w BMW to był tylko etap, a ty już od początku byłeś gotowy, żeby takie grube tematy robić?
Skłamałbym, gdybym powiedział, że to było od razu, bo nie miałem żadnego doświadczenia. Ja nie wywodzę się z motoryzacyjnej rodziny, więc tą drogę musiałem przejść sam. Zacząłem owszem w salonie, szedłem po tej drabince do góry i nabrałem pewności siebie i uwierzyłem w to, że doszedłem do momentu, gdzie jest jakiś sufit, którego już nie przeskoczę. Praca w obrębie jednej marki, owszem, świetnej marki, bo BMW to marka premium, mająca drogie i szybkie samochody, ale no, wiadomym było, że nie doświadczę topowych superkarów. A to najbardziej mnie nakręcało od dzieciaka. Spodziewam się, że naszych widzów również bardziej porusza Ferrari, Lamborghini czy McLaren niż BMW M, nie ujmując w tej kwestii oczywiście tej marce. No więc decyzja była prosta. Trzeba stąd wyjść, żeby zacząć nową, lepszą przygodę.
A te wszystkie samochody, które stoją w waszym garażu, to są pojazdy, które są waszą własnością, to są pojazdy, które są już podpisane przez klientów, czy to są te, które dopiero czekają na nowych? Jestem przekonany, że część widzów się będzie zastanawiała, jaka jest tutaj struktura.
Generalnie rzecz biorąc, powiedziałbym, że z każdej grupy znajdziesz tam samochody, zarówno nasze prywatne, auta zamówione Wspólnie z klientami, tak trzeba to powiedzieć, pod ich najem, bo tu warto wspomnieć, że przy najmie możesz również uczestniczyć w procesie wyboru konfiguracji tego samochodu. No więc czasem kończą jeden najem, by zacząć kolejny. Ewentualnie no, są to nasze auta używane, bo tym również się zajmujemy. I to jest działka, na której V1 Rage też mocno się skupia, czyli jeśli masz auto z pewnych rąk albo jesteś w ogóle pierwszym właścicielem, nie ma gigantycznego przebiegu, <laughs> no to chętnie pomożemy w dalszej jego sprzedaży przy założeniu, że są to marki premium, bo no w Toyocie na przykład nie działamy, w dużym skrócie.
Pierwsze przyspieszenie tym zestawem holowniczym, że tak powiem, wywołujące nieco ciarki, bo nie wiem, ile to metrów ma, z 7?
Na pewno.
Więcej nawet, biorąc pod uwagę jeszcze malucha, nie wiem, może nawet z 9 metrów cały ten przybytek.
Myślę, że 8-9 metrów mamy na pewno.
I strasznie jednak niecodziennie się tym kieruję, bo to jest taki mały autobus. Biorąc pod uwagę manewrowanie tym, zmianę pasa z prawego na lewy, gdy jeszcze w żaden sposób nie widzę w lusterkach malucha, gdzie mogę się nieco zapomnieć.
Ja w ogóle o tym zapominam, że ty masz z tyłu zapięty ten samochód, tak dobrze mi się tu siedzi i jedzie.
No tak. Mam nadzieję, że nigdy widzowie nie będą świadkami jakiegoś jednego czy drugiego nagrania w internecie, gdzie dochodzi do jakiejś sesji przez to, że kierowca zapomniał o tym, że z tyłu jest maluch, ale to jest kwestia tego przyzwyczajenia paru kilometrów jeszcze i się wszystko uda nadrobić.
Przypominam, Filip, że takie rzeczy się najlepiej klikają.
No wiesz, <laughs> chroń mnie, Panie Boże, przed takimi dramatami.
<laughs>
Jeszcze jakiś czas temu tego typu garaże w Polsce, jakie macie na przykład wy, to była swego rodzaju egzotyka. Bardzo mało było też osób, które potencjalnie mogłyby chcieć jeździć tak jednak drogimi samochodami. Masz wrażenie, że w Polsce ten poziom życia się podnosi, albo społeczeństwo może się nieco rozwarstwia i pewnych ludzi stać na te dobra luksusowe bez większego problemu i ta masa ludzi jest coraz większa, ale jednocześnie też wiele osób no, żyje od pierwszego do pierwszego. Jakie są twoje refleksje na ten temat, patrząc stricte na ten wasz target, na tą grupę klientów, która na co dzień się w waszym środowisku obraca?
W mojej opinii to, co na pewno widzę, to zmieniło się postrzeganie posiadania samochodu. Dzisiaj wynajem jest rzeczą normalną. Przyszło do nas z zachodu, kiedy nagle się okazało, po co ja to mogę mieć, jak mogę spłacać utratę wartości i mam ten sam produkt, który finalnie oddam, wezmę kolejny i niewiele będzie mnie interesować. Więc na pewno zmieniliśmy myślenie. Czyli kiedyś trzeba było mieć, wyłożyć kasę, przelać ją z konta i dzięki temu można było powiedzieć tak, kupiłem auto XYZ.
Dzisiaj leasing to jest rzeczą normalną. Jak przejdziesz się po swoich klientach czy znajomych, no to w zasadzie nikogo nie zaskakuje, że ktoś wziął kolejne auto w leasingu do firmy, bo robi koszty.
Ale pamiętam, że chociażby Budda, on zawsze mi powtarzał, że on lubi być w dowodzie swoje imię i nazwisko. Są tacy ludzie, którzy dalej, dalej to sobie cenią.
Jasne, i to jest okej, ale na pewno posiadanie leasingu nie jest żadną ujmą. Wiem, kojarzę te filmiki, gdzie ludzie mówią, że posiadanie finansowania nie jest okej, bo to znaczy, że cię na to nie stać. To jest dłuższa rozmowa księgowa, nie wchodziłbym w to teraz. Patrzę na to od strony sprzedażowej, że świat poszedł do przodu na tyle, że można dzisiaj łatwo sfinansować bardzo drogie samochody, nie trzeba do tych gigantycznych zdolności. Jak już na to zarabiasz, nie wnikam, więc rzeczywiście tutaj Polska zrobiła gigantyczny krok. Dla przypomnienia, w Katowicach na Śląsku znajdziesz bardzo drogie marki jak Bugatti, Koenigsegg, Pagani. Tego nie było, a dzisiaj poniekąd, wiem, że to zabrzmi śmiesznie, ustawiają się kolejki, żeby kupić te samochody, albo w ogóle nie ma slotów, gdzie mówimy o autach po 15 baniek nawet.
A myślisz, że z czym to jest związane, że jest coraz więcej osób, które sobie na to mogą pozwolić?
No, Polska jest mimo wszystko bardzo przedsiębiorczym krajem, poszedł do przodu, pojawiły się biznesy międzynarodowe, które widzimy. No i szybko reaguje grupa siedząca w motoryzacji, właściciele dealerstw, plus mimo wszystko do nas przyjeżdżają osoby z zagranicy, bo okazuje się, że mamy slot produkcyjny, co dzisiaj no, to może brzmi śmiesznie, ale to nie wystarczy czasem mieć pieniądze, żeby coś kupić, bo okazuje się, że idziesz do Ferrari po, nie wiem, 296 pista, a ktoś ci mówi, ale pan nie ma historii. A okazuje się, że pojedziesz do innego salonu i nagle mają takie miejsce i możesz rzeczywiście nabyć taki produkt. Więc są to owszem luksusowe problemy ludzi, może trochę zaskakujące, ale no widać, że Polska jest gotowa, żeby ich obsłużyć, ma ten produkt, ma ludzi, którzy się na tym znają, no i my wśród nich również jesteśmy.
Wspomniałeś, Konradzie, jeszcze nim wyjechaliśmy na autostradę, gdy byliśmy w waszym garażu, że w ciągu roku ile samochodów sprzedajecie?
Mniej więcej 150-160 aut rokrocznie.
Jak wygląda codzienność w takiej firmie? No bo to powiedzmy jest sprzedaż auta w każdym dniu roboczym, w większości tych dni roboczych w ciągu roku, no ale jeszcze oprócz tego macie pozatrudnionych ludzi, którzy wam towarzyszą, w jakiś sposób dbają o tę flotę, kontaktują się z klientami, prawników, którzy siedzą nad umowami. Gdybyśmy mieli o tym biznesie troszeczkę porozmawiać, to jakiego rodzaju codzienność w waszym aspekcie funkcjonuje? Bo wiesz, ktoś może patrzeć, widzieć tylko i wyłącznie samochody, gość ma wymarzoną pracę, ale w rzeczywistości pewnie tych zmiennych jest mnóstwo.
Oczywiście, tutaj masz w 100% rację i nawet trochę z uśmiechem zerkam na ciebie i cieszę się, że to poruszyłeś, bo rzeczywiście od boku to jest piękna praca z drogimi autami, fajnie uśmiechnięci goście z klimatyzacją, zbierający kasę. Nie, to tak wygląda od boku. Naprawdę jest to stresogenna praca, poszukiwanie produktu, sfinansowanie tego. Tutaj nad wszystkim trzeba pomyśleć, jest ogromna odpowiedzialność, bo ktoś ci powierza naprawdę duże pieniądze. Często to są kwoty powyżej miliona złotych, jak sam wspomniałeś, więc jeśli popełnisz tutaj błąd, no to może być po prostu bardzo drogo. Ale jak to wygląda? Najczęściej klienci zgłaszają się do nas sami, bo już wyrobiliśmy sobie markę, która pozwala na to, żeby ten klient do nas zadzwonił. Bardzo dużo działamy na poleceniach, żeby one były. Oczywiście liczy się tutaj obsługa. Wciąż korzystamy z takich źródeł jak Otomoto, tam dalej szukamy klientów. No i do tego jest sztab ludzi, jak sam powiedziałeś, opieka nad garażem, te auta trzeba regularnie myć, serwisować, zawozić, odwozić, odbierać od salonów, laweta, oklejanie, ubezpieczenia. No jakby gałęzi jest wiele do tego, żeby to prowadzić. No i cały dział administracji, jak się domyślasz, ilość dokumentów, które przechodzą, akcyzowych, tłumaczeń, faktur, no jest po prostu masa.
Bardzo się cieszę, że miałem okazję spotkać Konrada na swojej drodze. Jest to facet, który razem z przyjaciółmi, kolegami założył coś, co dzisiaj jest świetnie prosperującym biznesem, o którym więcej dowiecie się czytając w opisie tego filmu. Natomiast to, co chciałbym tytułem jeszcze podsumowania powiedzieć, to, że liczę na Wasze komentarze, a także na to, że zastanowicie się, czy przypadkiem w procesie zakupu pojazdu nie pomoże Wam Carvertical, które przygotowało 30% rabat dla widzów kanału na zakup raportu, w ramach którego po numerze VIN możecie sprawdzić dowolny samochód. Więcej informacji w tym przypadku także w opisie filmu. Do zobaczenia na drodze.
Halo, halo! A czy zasubskrybowałeś już kanał Filipa? Jeśli nie, to na co czekasz? I pamiętaj, nowy odcinek w środę o 18:00. Czytał Tomasz Knapik.